Jak Państwo wrócicie, a nie jest trudnością dojść do programu wyborczego pana Jerzego Wilka, gdzie program Prawa i Sprawiedliwości dla Elbląga na tą skróconą kadencję jest przedstawiony w 8 punktach, więc tutaj można by do tych 8 punktów się odnieść i tak właśnie bym chciała, ponieważ tak jak mówię, no w szranki żeśmy stawali razem z panem prezydentem. Jego koncepcja, tak należy to rozumieć, że przede wszystkim jego koncepcja zarządzania miastem zdobyła uznanie u mieszkańców miasta i na pewno mieszkańcy miasta w tej chwili sami sobie odpowiedzą na to pytanie, czy faktycznie zostało to zrealizowane, bo być może, że tak, tak jak mówię, na pewno w pewnych sprawach typu spotykanie się na osiedlach wiejskich, przepraszam, <laughs> na osiedlach, w różnych osiedlach mieszkaniowych, właściwie 2 razy w miesiącu, no to na pewno zostało to zrealizowane nawet z górką. Tylko że tak jak to bywa, po pewnym czasie przychodzi tych osób coraz mniej, aż w końcu się robi zebrania dla samego siebie. Ale odnosząc się do tych 8 punktów, tak jak mówię, to jest tak, chciałabym się właśnie do nich odnieść, ponieważ mam przed sobą ten program. To jest pierwszy punkt, najważniejszy, obniżamy czynsze i ceny biletów. I tu należy powiedzieć, że pan prezydent jak najbardziej z tego się wywiązał, obniżył czynsze, tylko czy to spowodowało, że więcej mieszkańców płaci te czynsze? Raczej nie można tego powiedzieć i zadłużenie ZBK wzrasta, czyli i to wzrosło o ponad 4 miliony i w tej chwili też no, interesujące by było na pewno, czy jest strategia co do w ogóle działania ZBK i jakie są plany na przyszłość, a nie tylko jeden ruch z zwolnienia, z uwolnienia, zmniejszenia podatków, bo to mówię faktycznie to, co zakładał pan prezydent, tak też się i stało. Ale następna kadencja, gdzie dalej to zadłużenie ZBK będzie rosło, no nie mamy na to odpowiedzi, co należałoby zrobić i w którym kierunku pójść. Czyli ten jeden punkt, oszczędne zarządzanie miastem, to tutaj bym chciała sama uzyskać odpowiedź od pana prezydenta, gdzie to oszczędne zarządzanie miastem, poza oczywiście zmniejszeniem jednej funkcji wiceprezydenta, o czym było głośno mowa. No do tej pory co prawda nie znaleziono dalej sekretarza w mieście, który by jakby równoważył ten etap, ale prawdopodobnie jest duża trudność, ażeby odpowiednią osobę na to miejsce znaleźć. Czyli zadaję sobie pytanie, gdzie te oszczędne zarządzanie miastem jest i gdzie się podziało. Wsparcie dla małych i średnich firm. Tutaj Państwo też macie odpowiedź, zresztą sami piszecie na tym Na różnych stronach internetowych i w prasie, gdzie mówimy, nawet w dzisiejszej gazecie, w dzisiejszym dzienniku, gdzie pisze, że Elbląg jest jednym z niewielu miast, gdzie milionerów nam ubywa. W stosunku do poprzednich tendencja ogólnie jest wzrostowa w całym województwie warmińsko-mazurskim, natomiast w Elblągu akurat w stosunku do roku poprzedniego nam ich ubyło. W związku z tym nie wiem, czy się wyprowadzili, czy tak zdecydowanie mniej zarabiają. Natomiast nie wzrosła też liczba małych i średnich przedsiębiorstw, czyli nie widzę tutaj, ażeby wokół tematu rozwoju i udogodnień dla małych i średnich przedsiębiorstw coś wzrastało, natomiast cisza martwa wokół na Starówce, jak Państwo widzicie, trwa. Drogi w mieście to to, co już o czym tu była mowa, to jest z jednej strony zawłaszczanie sobie tego, co poprzednicy zrobili. Ja nie mówię tylko o tym, co robił pan prezydent Nowaczyk, ale również i prezydent Słonina, bo w takiej kadencji trzeba to rozpatrywać. Natomiast była bardzo wyraźnie mowa, że wzmocnimy nadzór nad terminowością i jakością inwestycji. Jak wiadomo, do końca czerwca 503 miała być oddana, nie jest jeszcze oddana, 504 też z opóźnieniami została oddana. Czyli tutaj jest prosty przykład, że nie zależy to li tylko od człowieka, ale od dużo innych warunków zewnętrznych i to, że ktoś może powtarzać, że ja to na pewno w terminie natychmiast wszystko zrobię, jakoś nie znalazło odzwierciedlenia. Edukacja i wychowanie, gdzie dużo mowy tutaj również było, że się odbuduje szkolnictwo zawodowe. Wiadomo, że przez okres jednego roku tak łatwo nie jest nic odbudować, ale właściwie nie powstały żadne klasy poza tymi klasami, które stworzył pan Wójcik, ale on o tym już mówił od 5 lat i one zostały stworzone dużo wcześniej, więc trudno sobie zawdzięczać też zawdzięczać sobie, że akurat klasy, dwie klasy meblarskie zostały uruchomione. Także tutaj też no, czekamy na to, jak to i poza przeniesieniem oczywiście jednej szkoły katolickiej. No, szósty taki punkt bardzo nośny to ratowanie szpitala miejskiego. Nie powiem, że zupełnie nic pan prezydent nie robi, bo faktycznie przygląda się temu, ale jest to przyglądanie już przez rok, a kondycja szpitala jaka jest, to państwo wiecie. I twierdzenie, że kondycja ta jest uzależniona, tu bym chciała od razu wyjaśnić, uzależniona od tego, że pozbył się szpital jakiegoś jednego czy dwóch oddziałów, to bym radziła zobaczyć, jakie były Jakie były straty przez 3 kolejne lata i okazuje się, że wtedy, kiedy oddziały, które odeszły stamtąd, funkcjonowały, strata była 2 razy większa niż w tej chwili. Także ta strata maleje, natomiast na pewno nie udało się jej zahamować całkowicie i chyba wszyscy czekamy na taki decydujący ruch, który zresztą trwa od czasu prezydenta Słoniny, bo nie po to prezydent Słonina, tak myślę, przejmował szpital wojskowy, ażeby dalej tkwiły te dwa szpitale tak jak tkwiły za czasów prezydenta Słoniny. Czyli mamy kolejny 5. rok funkcjonowania tych szpitali osobno i myślę, że to już będzie czas na to, ażeby zamknąć tą sprawę. Jak dotychczas te ratowanie szpitala nie odbyło się w żaden sposób. Wspieranie sportu i rekreacji, to Państwo również mieliście przykład. Tu przede wszystkim prezydent wspominał o tym, że przebudowa stadionu przy ulicy Agrykoli, kompleks należy również bazę na treningową przy ulicy Skrzydlatej zrobić, no i ideę basenów osiedlowych, na przykład przy ulicy Sadowej. Jak na razie to owszem, poza zapowiedziami, że stadion przy ulicy Agrykola będzie co roku modernizowany w kwocie tam około 2 milionów co roku, ażeby faktycznie przebudować to, co jest, tak naprawdę tych planów gotowych nikt nie widział, nie rozpoczęły się jeszcze budowy, a przypominam, że był to plan na okres funkcjonowania Platformy, przepraszam, Prawa i Sprawiedliwości 2013-2014. No i oczywiście Elbląg do Pomorza, bardzo duże hasło nośne. Nie wiem, czy w tej nie zostało zorganizowane referendum, a tu pisze, że zainicjują zorganizowanie referendum, więc też pewnie będziemy oczekiwali, co ewentualnie się przydarzy i jak to się przydarzy. W związku z tym, z tych 8, no trudno powiedzieć, z tych 8 działań, które miały wpłynąć na poprawę warunków życia Elbląga, no realizacja jest moim zdaniem, oceniając tutaj również między celującym a niedostatecznym, to raczej skłaniałabym się na niedostateczny bądź niedostateczny plus. O tak by to wyglądało.